dziewiętnaście medali i pierwsze miejsce w klasyfikacji drużynowej to dorobek reprezentantów koszalińskiego klubu Karate Kyokushin podczas Mistrzostw Makroregionu Zachodniego. W zawodach wystartowało około dwustu zawodników z ponad dwudziestu klubów.
Gospodarzem tegorocznej imprezy był klub koszaliński. W zawodach startowali zawodnicy z zachodniej części naszego kraju. Zmagania toczyły się w kategoriach wiekowych od młodzików do weteranów. Turniej był generalnym sprawdzianem dla sportowców, jak i organizatorów przed majowymi Mistrzostwami Polski Seniorów rozgrywanymi w Mielnie.
Zawodnicy się sprawdzają, to jest start kontrolny czternastego maja, jak wcześniej rozmawialiśmy, są Mistrzostwa Polski Seniorów. Tutaj seniorzy startowali, w finałach spotykali się nasi zawodnicy najlepsi, co świadczy o dość wysokiej formie i o tym, że my jeszcze mamy półtorej miesiąca no, ciężkiej pracy.
Zawody były niezwykle udane dla gospodarzy. Zdarzały się finały z dwoma reprezentantami klubu koszalińskiego. W kategorii do osiemdziesięciu kilogramów seniorów zmierzyli się koszalinianie Damian Ślędak i Marcin Grochowski. Do rozstrzygnięcia potrzebna była dogrywka, którą wygrał Ślędak.
Walka dość ciężka, wiadomo, znamy swoje możliwości z treningu i co można dodać? No, było jak było, prawda?
Nie, nieuchronnie też wykorzystujemy nasze słabości, ze względu na to, że ćwicząc razem w trening, podczas treningów, wiemy właśnie, co, co jakieś niedoskonałości są.
Tradycyjnie wysoką formę prezentują juniorzy klubu koszalińskiego. W kategorii powyżej siedemdziesięciu pięciu kilogramów mimo kontuzji bezkonkurencyjny okazał się Krzysztof Brodziński.
Miałem akurat kontuzję, miałem złamane żebro po Mistrzostwach Europy. Trenowałem ostro, nie powiem. No dwie walki wygrałem, w finale było ciężko, bo odczuwałem żebro.
Nadal formą błyszczy Robert Solniczek. W kategorii powyżej trzydziestu pięciu lat koszalinianin wywalczył pierwsze miejsce.
Trzy minuty w takiej intensywnej walce to trochę wyczerpuje. Tym bardziej, że no nie jesteśmy już młodzi. Także, ale opłaciło się.
Koszański klub Karate Kyokushin wygrał klasyfikację drużynową. Jego dorobek to dziewiętnaście medali, dziesięć złotych, trzy srebrne i sześć brązowych. Na podium koszalinianie wyprzedzili szkoły ze Świnoujścia i Złocieńca.
Pojedynki, które wygrywali nasi, nasi zawodnicy, pokazując tu na naprawdę bardzo wysoką klasę krajową, zadowoliły tutaj koszalińską publiczność. Myślę, że nasi kibice byli tutaj bardzo zadowoleni i wszyscy inni przyjezdni, którzy, przyjezdni, którzy chwalą naszą drużynę za no, tak wysokie postępy w ciągu roku.
Dla seniorów z koszańskiego klubu rozpoczął się okres intensywnych treningów. Już w maju w Mielnie odbędą się Mistrzostwa Polski w tej kategorii wiekowej.
Piłkarze